Kiedy potwierdzimy rejestrację linkiem aktywującym, w ciągu jednego dnia roboczego konto powinno zostać aktywowane, o czym zostaniemy poinformowani wiadomością e-mail. Możemy rozpocząć korzystanie z naszego konta w portalu klienta. Wprowadzamy nasz adres mailowy, który jest naszym identyfikatorem, hasło i klikamy przycisk Zaloguj się.
Żeby rozpocząć uzupełnianie wpisu do katalogu wystawców, należy kliknąć w zakładkę Wpis do katalogu wystawców. Jest to miejsce, w którym możemy zmienić nazwę naszej firmy, uzupełnić stronę www, uzupełnić opcjonalny link do YouTube. Adresy wybieramy spośród tych, które podawaliśmy podczas rejestracji, ale w razie potrzeby możemy ten adres przeedytować. Dwa kolejne pola to odpowiednio treść wpisu do katalogu w języku polskim. W obu przypadkach możemy uzupełnić do 720 znaków. Dodanie logotypu, zdjęcia do galerii. Jest też pole na pliki do pobrania. Możemy tu załączyć chociażby na przykład plik PDF z ofertą naszej firmy. Możemy też wybrać branżę, jeżeli akurat na daną imprezę targową są zdefiniowane. Po zakończeniu całej procedury wpisu klikamy na przycisk Zapisz. Jeżeli jesteśmy już zdecydowani na wysłanie wpisu do katalogu w takim kształcie, to klikamy na przycisk Wyślij. Po kliknięciu tego przycisku otrzymujemy komunikat, że nasz wpis zostanie zweryfikowany przez pracownika Targów Kielce. Jeżeli wszystko będzie w porządku, to pojawi się on na naszej stronie internetowej.